Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki na czytaniu tygodniowym od 24 do 30 lipca bieżącego 2023 roku. Karty są już potasowane, teraz je przełożę i zobaczymy, co nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Poniedziałek, piątka kielichów. Wtorek, 7 denarów. Środa, 3 denary. Czwartek, 8 kielichów. Piątek, arcykapłanka. Sobota, 10 mieczy i niedziela, 8 denarów. W tle kochankowie. Czas na podjęcie decyzji, dokonanie wyboru, wspólne jakieś konsultacje, przyjrzenie się związkowi, ewentualnie nowa relacja na horyzoncie. Kochankowie, jest to karta, która też mówi o układzie hormonalnym, tarczycy, nadnerczach, więc te osoby, które być może borykają się z jakimiś tego typu dolegliwościami, powinny to skonsultować z lekarzem. No dobrze, moi kochani, zaczynamy. Poniedziałek, piątka kielichów. Jakiś taki smutny dzień, może źle się czujecie, może jesteście przeziębieni, gdzieś tam z nosa katar leci, zapchane zatoki i po prostu macie złe samopoczucie. Jest to dzień, gdzie czegoś będziecie żałować, kogoś będziecie wspominać, za kimś tęsknicie, ewentualnie skupiacie się na tym, co już się niestety wydarzyło i co nic nowego nie wnosi do waszego życia, zamiast się skupić na tu i teraz. Pamiętajcie, dwa kielichy jeszcze stoją, więc warto porozmawiać, warto zawrzeć jakąś ugodę, dojść do jakiegoś porozumienia, spróbować podjąć jakiś temat jeszcze raz. Raczej niewskazane są dzisiaj jakieś sprawy poważne, poważne tematy, poważne rozmowy, załatwianie spraw urzędowych, bo wasz nastrój bądź nieprzygotowanie informacyjne w pełni do jakiegoś tematu może powodować, że czegoś będziecie żałować. Jest to też czas na nadrabianie jakichś zaległości, ale też szansę, żeby coś naprawić, więc jeżeli wydarzyło się coś w waszym życiu, czy to prywatnym, uczuciowym, czy zawodowym, coś, czego bardzo żałujecie albo no coś nie wyszło, tak? Są jakieś straty, są jakieś niemiłe wspomnienia, można to jeszcze naprawić, można tą sytuację odwrócić. Jeżeli szukacie pracy od dłuższego czasu, ta praca powinna się w tym tygodniu pojawić, prawdopodobnie w środę, więc tutaj nie ubolewajcie nad tym, że na przykład pracę straciliście, bo za chwilę pojawi się jakaś ciekawa oferta i tą pracę będziecie mieli. Natomiast jeżeli źle się czujecie w obecnej pracy, czujecie się niedocenieni, niedowartościowani, brak możliwości rozwoju kariery zawodowej, zastanówcie się, czy warto w tym tkwić. Ja wiem, że są różne przyjaźnie, że są nieraz, jeżeli chodzi o atmosferę w pracy, tak, współpracowników, może jest fajnie, sympatycznie, ale no jeżeli zarobki są kiepskie i nie po drodze Wam z pracodawcą, warto przemyśleć tutaj zmianę. Więc nie kierujcie się stroną emocjonalną, tylko tutaj przemyślcie temat i logicznie podejdźcie do danej sytuacji. Te ryby, które są zmęczone, które są podziębione, źle się czują, niech w tym dniu postawią na wypoczynek, sen, rozmowę też z bliską osobą, która Was pocieszy, zmotywuje, pokrzepi, doda otuchy. Co w relacjach? Niektóre rybki być może są po zakończeniu jakiejś relacji, niektóre być może w jakiś sposób zawiodły się na swoim partnerze bądź partnerce, ewentualnie brakuje Wam czułości, brakuje Wam razem spędzanego czasu, bądź dzieli Was jakaś rozłąka, bardzo tęsknicie za swoją drugą połówką. To jest chwilowy taki jakiś moment, więc myślę, że kolejne dni pokażą, że jednak można dojść do jakiegoś porozumienia, można znaleźć lekarstwo na zaistniałą sytuację. Trzeba tylko mówić o swoich uczuciach, nie ukrywać ich, nie maskować, być po prostu sobą i otwarcie komunikować, co czujecie, jak tą relację widzicie, jak chcielibyście być traktowani przez partnera bądź partnerkę. We wtorek mamy siódemkę denarów, więc tutaj powstrzymajcie się z jakimiś inwestycjami. Jest to karta cierpliwości, bierności w działaniu, więc czekamy, cierpliwie czekamy na to, co się wydarzy, jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o jakieś inwestycje. 7 denarów to jest takie dbanie o swoje interesy. Robię wszystko, co na ten moment jest potrzebne i spokojnie sobie czekam na rezultaty, na efekty.
Dojrzałość też do pewnych konkretnych decyzji. Jeżeli chcecie się postarać o jakiś kredyt, dofinansowanie, pożyczkę, nie śpieszcie się, przeanalizujcie, przemyślcie sobie różne warianty, różne propozycje. Takie zwlekanie też na to, co zrobi partner, czy pierwszy wyciągnie rękę do zgody, czy zadzwoni, czy napisze, też nie jest dobrą taktyką. Wydaje mi się, że tutaj rybka jednak powinna pierwsza wyjść z inicjatywą. Natomiast jeżeli po jakiejś wstępnej rozmowie z pracodawcą na temat podwyżki, przedłużenia umowy bądź w jakiś sposób zwiększenia waszych możliwości, jeżeli chodzi o lepsze zarabianie, cierpliwie poczekajcie, tak? Ktoś być może temat musi przemyśleć. Natomiast jeżeli nie dojdziecie do porozumienia, prawdopodobnie będziecie w tym tygodniu rezygnować z pracy, ale zaraz pojawia się kolejna oferta. Dobry czas na to, żeby zapisać się na jakieś kursy, na jakieś egzaminy, natomiast jeżeli czekacie też na jakieś dokumenty, które umożliwią Wam podjęcie dalszych kroków odnośnie pracy, szkoleń, jakiejś współpracy, jakichś projektów, no uzbrójcie się w cierpliwość, tak po prostu. Nie bądźcie w gorącej wodzie kąpani, warto poczekać, coś się opóźnia, ale zmierza do Was i te informacje, na które czekacie, dokumenty bądź czyjś telefon, odpowiedź, lada moment się pojawi. W środę mamy 3 denary, więc tutaj bardzo dobry dzień na współpracę, zlecenia, umowy, jakieś kontrakty, zdawanie egzaminów, zapisywanie się na jakieś szkolenia, jakieś kursy, wybór szkoły. 3 denary to jest dobra praca, to jest też świadomość swoich umiejętności, docenienie w pracy bądź znalezienie takiej, która będzie Wam właśnie odpowiadać i pod względem finansowym, i pod względem tego, w czym jesteście wyedukowani, wykształceni, w czym jesteście po prostu dobrzy. Bardzo dobry dzień na zawieranie umów finansowych, więc korzystnie w tym dniu jest coś kupić bądź sprzedać, zainwestować pieniądze, zapytać o kredyt w banku. Co w związkach? No tutaj praca być może u niektórych jest ważniejsza od relacji, dlatego rybka czuje się troszeczkę zaniedbana emocjonalnie, ale tak jak powiedziałam, jeżeli o tym opowiecie partnerowi, wyrazicie swoje uczucia, tutaj ta sytuacja może się zmienić. Może być też taka sytuacja, że rybka jest zapracowana i po prostu smutno jest z tego powodu, że pewne kwestie rodzinne zaniedbuje. W niektórych związkach może się pojawić temat osoby trzeciej, więc może być też taka sytuacja, że te rybki, które tęskniły tutaj za relacją, która się rozpadła, która się rozleciała, no albo się pokuszą o to, żeby wejść właśnie w jakiś trójkącik, bądź poznacie osobę, która no nie do końca być może była szczera na początku. Ewentualnie macie świadomość tego, że jest to osoba zajęta i tutaj u niektórych może rozpocząć się jakiś romans w pracy bądź na uczelni. Gdzieś być może na jakichś zawodowych warsztatach kogoś poznacie. No, mamy w tle kochanków, więc tutaj to uczucie może być silne, natomiast no, smuci Was to, że jest to osoba zajęta. Może też jest w jakimś nieszczęśliwym związku, może też lada moment będzie chciała coś z tym zrobić, natomiast bardzo głęboko i mądrze przeanalizujcie sobie, czy chcecie w ogóle wchodzić w taką relację. W czwartek mamy 8 kielichów, więc tutaj jest dobry dzień na to, żeby zawrócić z jakiejś wybranej drogi, zrezygnować z czegoś, co Wam nie służy, więc tutaj niektóre rybki będą składać wypowiedzenie w pracy, będą wracać z urlopu, bądź na ten urlop wyjeżdżać, być może ktoś wraca z jakiejś dalekiej delegacji. Pozostawiamy swoje smutki za sobą i idziemy do przodu z nadzieją, że będzie lepiej. Tutaj jakieś sprawy, które do tej pory były jakby zamrożone, gdzieś tam utknęły w jakimś punkcie, ruszą do przodu. Może być też powrót u niektórych na studia, na jakieś szkolenia, dokończenie jakiejś nauki, kwalifikacji, które po prostu będą Wam potrzebne do nowej pracy i które też sprawią, że lepszą pracę znajdziecie, będziecie mogli lepiej zarabiać. Raczej w tym dniu nie jest wskazana daleka podróż. Troszeczkę będziecie też rozbici emocjonalnie. Tacy troszeczkę sami nie wiemy, czego chcemy. Często zmieniamy zdanie, więc jeżeli nie musicie, nie podejmujcie żadnych poważnych decyzji, zwłaszcza w kwestiach związanych z ważnymi dokumentami, urzędami, jakimiś sprawami prawnymi, bo być może pod chwilą emocji podejmiecie nie taką decyzję, z której później będziecie zadowoleni. Księżyc będzie miał ogromny wpływ na Was, a księżyc to woda, woda to emocje, więc tutaj łatwo też będzie rybkę wyprowadzić z równowagi, chociaż kielichy to jest Wasz żywioł, tak? Ale Żebyście pod wpływem impulsu, no, jakiejś właśnie takiej emocji nie podjęli zbyt pochopnej decyzji, tak? Żeby później nie trzeba było jakiejś sprawy, jakiejś sytuacji odkręcać. W piątek mamy kartę arcykapłanki. Bardzo dobry dzień na to, żeby skupić się na sobie, na swojej wiedzy, na nauce. Dobry dzień na wizytę u lekarza, zwłaszcza tutaj pani, wizyta u ginekologa, zrobić sobie jakieś badania kontrolne. Arcykapłanka to też tajemnica, więc tutaj no, coś wyjdzie na jaw, ewentualnie no, rybka stara się zamaskować, zatuszować coś, co nie chce, żeby koniecznie wypłynęło na światło dzienne. Zwłaszcza te rybki, które tutaj być może weszły w jakąś relację jako trzecie. Arcykapłanka mówi o tym, żebyście w piątek nie zdradzali swoich planów, żebyście działali mądrze. Warto tutaj słuchać swojej intuicji, poradzić się osoby, która ma ogromną wiedzę. Dobry dzień na załatwianie spraw związanych ze studiami, z papierami, z urzędami. Dobry czas na przeczytanie jakiejś książki i inspiracje twórcze, duchowe, natchnienia. Napisać coś, stworzyć jakieś dzieło artystyczne, wykazać się swoimi umiejętnościami. Raczej w piątek nigdzie nie będziecie wychodzić z domu, chyba że jesteście na urlopie, to nad wodą rybka wyciszy swoje emocje. Pobyt nad wodą sprawi, że no, dojdziecie do takiej równowagi emocjonalnej. Będziecie mogli sobie przemyśleć wszystko, przeanalizować, być może właśnie podjąć mądrą, ważną decyzję. Sobota, dziesiątka mieczy, więc tutaj uważajcie na dolegliwości związane z bólami, migrenami głowy. Może też no, tutaj wszelkiego rodzaju ostre narzędzia, tak, żeby się tam gdzieś nie skaleczyć, nie ukuć czymś, więc uważajcie, zwłaszcza tutaj w kuchni, bądź gdzieś w warsztacie, gdzie macie do czynienia z jakimiś ostrymi narzędziami. Dziesiątka mieczy to jest też koniec zmartwień, koniec problemów, koniec myślenia nad pracą. Więc tak jak mówię, te rybki, które tutaj jakieś zmiany w sferze zawodowej teraz doświadczają, te zmartwienia się już kończą, macie pracę. No, jeżeli wracacie z urlopu, to też no, kończy się wypoczynek, już myślicie, jak to będzie, już niektórzy być może od niedzielę tą pracę rozpoczynają. Natomiast dziesiątka mieczy, ciężko będzie z Wami się skomunikować. Jesteście zmęczeni, potrzebujecie snu. W tym dniu też może być jakiś taki nawał, że tak powiem brzydko, jakichś obowiązków, ktoś coś od Was chce, dużo telefonów. Może być jakaś wiadomość, która troszeczkę wpłynie na Wasze samopoczucie. A może ktoś zadzwoni, może ktoś napisze, może no nie do końca będziecie się rozumieć z partnerem.
Te rybki, które być może uwikłały się w jakiś trójkąt, zaczną sobie to jakoś układać, analizować i może będziecie chcieli się z tego wycofać. Natomiast nie jest to dobry dzień na spotkania towarzyskie, bo będziecie zupełnie nieobecne, gdzieś z głową wśród spraw, które teraz nawarstwiły się i które powodują, że nie możecie się skupić, nie możecie się skoncentrować, bo ciągle myślicie o jakiejś sprawie, która bardzo Was nurtuje. Niedziela, ósemka denarów, więc tutaj skupiacie się na rzeczach istotnych dla Was. Jedni pracują, inni się uczą, inni znowuż znaleźli sobie jakieś zajęcie, może jest to związane z pasją, z hobby, ewentualnie jakieś prace porządkowe. No, ósemka denarów, praca, praca, jeszcze raz praca, bądź jakieś zajęcie, które skupia całą Waszą uwagę. Nawet momentami może być tak, że ktoś z rodziny zwróci Wam uwagę, że jesteście jakby nieobecni. Może ważny projekt, może jakieś zlecenie, może przygotowanie się do jakiejś ważnej rozmowy bądź do egzaminu, więc tutaj jakby rybka będzie nieobecna. Jeżeli pracujecie, no to niestety większość dnia spędzicie w pracy. Jeżeli jesteście pierwszy dzień w pracy, bo też tak może być, no niedziela, no niestety też niektóre osoby pracują, być może będziecie chcieli się wykazać po prostu przed pracodawcą, że faktycznie jesteście właściwą osobą na właściwym miejscu i bardzo jesteście dobrze przygotowani i jesteście dobrym pracownikiem, bo zależy Wam na tej funkcji, zależy Wam na tym stanowisku. Dobrze, kochani, to tyle. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Potrzeba czasu, Waszej cierpliwości, taktyki i starania, żeby uregulować i sprawy zawodowe, życiowe i przede wszystkim zacząć rozmawiać na temat swoich emocji z partnerem bądź partnerką, bo być może ta osoba w ogóle nie wie, że cierpicie w samotności, że potrzebujecie czułości, bliskości i że ta wasza relacja z jakichś względów troszeczkę została zaniedbana, a przez to niektóre rybki łatwo mogą wpaść w ramiona osoby, która być może na ten czas jest tylko takim plasterkiem na ranę, tak? No i żebyście po prostu jakiegoś głupstwa nie zrobili, dając się pokusić jakiejś chwilowej namiętności, no bo mamy tą kartę kochanków w tle, tak. Kochani, to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.